Drodzy bracia i siostry, i tak jak Boże Narodzenie i wczorajsza uroczystość Objawienia Pańskiego to są takie dwa święta, w których można powiedzieć, że jest co oglądać w takim znaczeniu, że one są dla naszego zmysłu wzroku, dlatego że podziwiamy tajemnicę Bożego Narodzenia. Pasterze przychodzą i widzą Jezusa, trzej królowie wczoraj przychodzą, widzą Jezusa, kontemplują ten Jego obraz, tę tajemnicę Jego przyjścia pomiędzy nas. To tak ta tajemnica dzisiejsza Chrztu Świętego jest po to, żeby ją przeżywać, w tym znaczeniu, żeby działać. I tam w tych dwóch momentach Bożego Narodzenia i objawienia Pan Bóg przychodzi po to, żeby się człowiekowi pokazać jako człowiek, jako ta mała dziecina. Tak dzisiaj widzimy już dorosłego Jezusa, który jest posłuszny tym wszystkim prawom i przychodzi też po to, żeby sam dostąpić łaski Chrztu Świętego. I przez to pokazuje nam, po co przychodzi. Przychodzi po co i jako kto przychodzi, po to, żeby dać nam życie. I widzimy w tej Ewangelii świętego Marka, bardzo krótkiej, że w czasie chrztu Jezusa niebo się otwiera i duch jak gołębica zstępuje na niego. I kiedy my myślimy o naszym życiu, kiedy myślimy o naszym życiu, które czasami właśnie jest pełne różnych takich momentów, w których wydaje się, że niebo jest zamknięte, że nie wiemy, jak postępować, to ten dzień chrztu Pana Jezusa pokazuje nam, a tym bardziej wtedy, kiedy sobie uświadamiamy, że przez nas, nasz chrzest jesteśmy w Niego wszczepieni, to niebo naprawdę się także i nad nami otwiera. I oczywiście nie jest droga wiary drogą prostą, drogą łatwą, nie jest tylko po to właśnie, żeby oglądać, trzeba nam pójść dalej od tajemnicy Bożego Narodzenia i objawienia Pańskiego właśnie w tajemnicę chrztu, tego także chrztu naszego, bo z niego coś wynika. Z niego wynika to, że idziemy za Bogiem, że mamy Jego przykazania przestrzegać, jesteśmy do tego zdolni dzięki miłości. Zobaczmy, że wtedy, kiedy nam ktoś z naszych bliskich coś mówi, że mamy coś czynić, coś robić, to jeżeli naprawdę Go kochamy, to nie będziemy się zastanawiać, dlaczego mamy to czynić. Ale ta miłość wobec tego człowieka sprawi, że będziemy chcieli Go słuchać. I tak samo jest z Bogiem. Pan Bóg dzisiaj nas zaprasza do miłości, do tego, żebyśmy stawali się jak Jezus, który jest Synem umiłowanym Ojca, tak żebyśmy my się stawali też dziećmi umiłowanymi, sami próbowali Go kochać.
Lepiej być chrześcijaninem i tego nie mówić, niż mówić, że się jest chrześcijaninem, a nim naprawdę nie być.